Po blisko 2 tygodniach paraliżu i narastającego napięcia zapadła kluczowa decyzja, na którą z niecierpliwością czekała cała branża transportowa i logistyczna. We wtorek 23 września, tuż przed rozpoczęciem posiedzenia Rady Ministrów, premier Donald Tusk ogłosił, że Polska wznawia ruch graniczny z Białorusią. Wszystkie drogowe i kolejowe przejścia zamknięte prewencyjnie w odpowiedzi na rosyjsko-białoruskie manewry wojskowe zostaną ponownie otwarte. Ten strategiczny ruch, który ma nastąpić dokładnie o północy ze środy na czwartek, z 24 na 25 września, stanowi bezpośrednią reakcję na zmieniającą się sytuację geopolityczną, ale jest również wynikiem potężnej presji ekonomicznej, która z każdym dniem zamknięcia granicy coraz mocniej uderzała w polską gospodarkę. Premier Tusk podkreślił jednak, że jest to decyzja warunkowa, a możliwość ponownego zamknięcia granicy pozostaje w arsenale rządu jako narzędzie, po które nie zawaha się sięgnąć w razie powrotu zagrożenia. Decyzja o całkowitym zawieszeniu ruchu na granicy polsko-białoruskiej zapadła 9 września, a w życie weszła o północy z 11 na 12 września, tuż przed rozpoczęciem manewrów. Rząd argumentował wówczas, że bezprecedensowe ćwiczenia wojskowe z udziałem sił rosyjskich i białoruskich, odbywające się w bezpośrednim sąsiedztwie terytorium NATO, generują wzrost zagrożenia i niestabilności, co wymaga podjęcia nadzwyczajnych środków ostrożności. Zamknięte zostały ostatnie dwa działające przejścia drogowe: w Terespolu dla ruchu osobowego oraz w Kukurkach dla ruchu towarowego. Wstrzymano również kluczowy dla tranzytu kolejowego ruch towarowy na przejściach Kuźnica Białostocka-Grodno, Siemianiówka-Świsłocz i Terespol-Brześć. W praktyce oznaczało to całkowitą izolację transportową na tym odcinku wschodniej granicy Unii Europejskiej, co natychmiast wywołało falę protestów i apeli ze strony przedsiębiorców. Głównym i oficjalnym powodem wtorkowej decyzji o otwarciu granicy, jak zaznaczył premier, jest zakończenie manewrów, które odbywały się w dniach 12-16 września. W ocenie rządu ustanie bezpośrednich działań wojskowych w strefie przygranicznej znacząco zmniejsza ryzyko prowokacji i incydentów. Te bezpośrednie powody wygasły, stwierdził Donald Tusk, sugerując, że środek zapobiegawczy, jakim było zamknięcie przejść, spełni swoje zadanie i dalsze jego utrzymanie nie jest już konieczne z perspektywy bezpieczeństwa państwa. Decyzja ta została podjęta w ścisłej konsultacji z ministrem spraw wewnętrznych i administracji Marcinem Kierwińskim, który natychmiast po politycznej deklaracji premiera podpisał stosowne rozporządzenie, nadając jej moc prawną. Jednak za fasadą oficjalnych komunikatów dotyczących bezpieczeństwa kryje się również istotny, a być może nawet bardziej palący powód – ekonomia. Zamknięcie granicy okazało się niezwykle kosztowne. Polskie firmy transportowe i logistyczne, dla których kierunek wschodni jest kluczowym elementem działalności, z dnia na dzień zaczęły alarmować o gigantycznych stratach. Wstrzymanie ruchu uderzyło nie tylko w przewoźników drogowych, ale również w strategiczne interesy państwowego giganta PKP Cargo. Zamknięcie kolejowych przejść granicznych oznaczało de facto zablokowanie lądowego nowego jedwabnego szlaku, czyli kluczowej trasy tranzytowej dla towarów z Chin do Europy. Każdy dzień blokady generował milionowe straty i podważał pozycję Polski jako wiarygodnego kraju tranzytowego.
Problem miał również wymiar ludzki. Jak raportowali przedstawiciele branży oraz politycy partii opozycyjnych, w tym Konfederacji, która aktywnie naciskała na szybkie otwarcie granicy, wielu polskich kierowców ciężarówek utknęło po białoruskiej stronie. Nie mogli oni wrócić do kraju alternatywnymi trasami, np. przez Litwę czy Łotwę, ponieważ według doniesień strona białoruska blokowała taką możliwość, tworząc swoistą pułapkę dla przedsiębiorców. Ta sytuacja budziła ogromne emocje i potęgowała presję na rząd, aby jak najszybciej znaleźć rozwiązanie. Otwarcie granicy jest więc dla nich wiadomością, na którą najbardziej czekali. Premier Tusk, ogłaszając swoją decyzję, wysłał jednocześnie bardzo jasny i stanowczy sygnał w kierunku wschodnich sąsiadów. Podkreślił, że choć bezpośrednie zagrożenie minęło, rząd nie traci czujności. To narzędzie pozostaje cały czas w naszych rękach, powiedział, odnosząc się do możliwości ponownego zamknięcia przejść granicznych. Jeśli będzie taka potrzeba, jeśli wzrośnie napięcie lub agresywne zachowanie naszych sąsiadów, to nie będziemy się wahać i podejmiemy ponownie decyzję o zamknięciu przejść, zapewnił premier w otwartej dla mediów części posiedzenia rządu. Jest to klarowna deklaracja, że Polska traktuje kontrolę nad swoją granicą jako instrument polityki bezpieczeństwa, gotowy do użycia w każdej chwili. Decyzja o otwarciu więc nie jest bezwarunkowym powrotem do statusu quo, ale raczej pragmatycznym posunięciem, które balansuje między interesem gospodarczym a koniecznością zachowania zdolności do szybkiej reakcji na potencjalne zagrożenia. Decyzja rządu spotkała się z natychmiastowym i entuzjastycznym przyjęciem ze strony branży transportowej. Dla tysięcy firm oznacza ona koniec kosztownego przestoju i możliwość powrotu do normalnej działalności operacyjnej. Jest to również sygnał dla międzynarodowych partnerów, że Polska pozostaje otwarta na handel i tranzyt, co ma kluczowe znaczenie dla utrzymania ciągłości globalnych łańcuchów dostaw. Mimo ulgi w tle pozostaje świadomość, że stabilność na wschodniej granicy jest krucha, a sytuacja geopolityczna może ulec dynamicznej zmianie. Rząd Donalda Tuska, otwierając granice, zdaje się mówić: wracamy do biznesu, ale trzymamy rękę na pulsie i jesteśmy gotowi na każdy scenariusz. Najbliższe tygodnie pokażą, czy ten gest deeskalacji spotka się z podobną postawą po drugiej stronie granicy. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi wiadomościami, zostaw łapkę w górę pod tym filmem i subskrypcję na tym kanale. Z góry dziękuję.